Chociaż jabłka są naszym polskim narodowym owocem, no to nie ma wątpliwości, że większość świata, w tym bardzo duża część Polaków, bardziej czeka na premierę Sadu z Cupertino. Tak się składa, że my te jabłka już dostaliśmy, no ale porozmawiajmy w ogóle o tym, co się w tym roku zmieniło i czy iPhony 15 są w ogóle warte uwagi. Podczas ostatniej konferencji Wonderlust pokazano wszystkie nowe flagowe smartfony od Apple, czyli całą serię iPhone'ów 15. iPhone 15, iPhone 15 Plus, iPhone 15 Pro oraz iPhone 15 Pro Max. Pytanie tylko, czy jest to odgrzewany kotlet, tudzież to wcześniej wspomniane jabłko, może jakiś racuch, czy jednak coś całkowicie nowego i czy warto faktycznie już dzisiaj lecieć do sklepu, wydawać pieniądze nieco mniejsze niż w zeszłym roku, ale nadal dosyć spore na te smartfony. Zacznijmy więc od modelów podstawowych, czyli od iPhone'a 15 i od iPhone'a 15 Plus. Tutaj się nic nie zmieniło, chociaż było mnóstwo plotek, że po średniej sprzedaży 14 Plusa Apple ma odejść od tego pomysłu, no to jednak ani nie odeszło, ani nie wróciło do mini. Mamy więc wariant zwykły oraz wariant z nieco większym ekranem. Podstawowy z iPhone 15 ma 6,1 cala, a iPhone 15 Plus ma 6,7 cala. Tak się składa, że iPhone'a 15 Plus mam akurat przy sobie w kolorze zielonym. No, o tych kolorach jeszcze za chwilę porozmawiamy, bo jak widzicie, są one dosyć wyblakłe, wyprane, ładnie można powiedzieć, że pastelowe, ale ja bym bardziej powiedział, że bardziej tych kolorów nie ma niż są. Dobra informacja jest taka, że jest tutaj ekran Super Retina XDR, czyli ten, co był w iPhone'ach 14 Pro i Pro Max. Niestety problem jest taki, że poza technologią OLED oraz tym, że mamy tutaj do 2000 nitów jasności, nie ma niestety ani Always On Display, ani nie ma przede wszystkim 120 Hz. Ja wiem, że niektórzy powiedzą, że to nie jest wcale wymagana funkcja, że nie wszyscy tego potrzebują, że dla przeciętnego użytkownika smartfona te 60 Hz w pełni wystarczy. Pewnie po części jest to prawda, ale z drugiej strony, jeśli sięgamy po smartfona marki, która jednak przez wielu jest uważana marką premium, jeśli wydajemy na tego smartfona już takie pieniądze, no to fajnie by było to odświeżanie mieć. Dla mnie osobiście niestety brak 120 Hz to jest spory minus w tym telefonie i w sumie chyba jedyny główny minus tak naprawdę, bo poza tym Apple się naprawdę postarało. Zacznijmy od tego, że Apple w całej serii iPhone'ów 15 zdecydowało się już na wprowadzenie Dynamic Island, w związku z czym nawet w modelu zwykłym oraz w modelu Plus mamy do czynienia z tą dynamiczną wyspą. Notch, który przyszedł do nas w 2017 roku razem z iPhone'em X, odszedł już na emeryturę dosyć zasłużoną. I jest to spory plus, ponieważ w iOSie 17, który wyszedł nie tak dawno temu, Apple dodało mnóstwo funkcji systemowych, które wspierają to Dynamic Island. I chociaż firma już wcześniej narzekała, że niewiele aplikacji firm trzecich to wspiera, to w istocie sama nie wykorzystywała w pełni potencjału swojego rozwiązania.
Teraz zdaje się, że zacznie to wreszcie robić. Dzięki dynamicznej wyspie możemy podglądać muzykę, którą aktualnie słuchamy. Możemy widzieć wskazówki dotyczące mapy, czyli gdzie mamy się poruszać, jeśli korzystamy akurat z nawigacji. Możemy także podglądać stoper, który ustawiliśmy. Jest naprawdę bardzo dużo funkcji. Jest to więc fajna zabawka i sprytne ukrycie wcięcia w ekranie, więc ogólnie cieszę się, że Apple wreszcie dało to dla wszystkich użytkowników i każdy teraz ma dostęp do dynamicznej wyspy. Do tego coś, co jeszcze niedawno wydawało się po prostu niemożliwe, ale Unia Europejska najwyraźniej potrafi zdziałać cuda. iPhone 15 i iPhone 15 Plus to pierwsze smartfony od Apple, które wprowadzają port USB-C zamiast portu Lightning. Tak, doczekaliśmy się, więc iPhone'a naładujecie teraz już tym samym kablem, co każdy telefon z Androidem, co swój komputer, co praktycznie każdą elektronikę, jaką macie w domu. Wreszcie, naprawdę wreszcie, to jest świetna informacja, świetna nowość i aż no żal, że musieliśmy tak długo na to czekać, ale lepiej późno niż wcale. A co zmieniło się w środku? No zmienił się przede wszystkim procesor, ale jeśli mamy na uwadze tylko podstawowe linie iPhone'ów, ponieważ w iPhone'ie 15 i 15 Plus w środku jest A16 Bionic, czyli ten sam, który był w iPhone'ie 14 Pro i Pro Max. A16 charakteryzuje się m.in. sześciordzeniowym procesorem z dwoma rdzeniami zapewniającymi wydajność i czterema rdzeniami energooszczędnymi oraz pięciordzeniową kartą graficzną. iPhone 15 i 15 Plus posiadają także ultraszerokopasmowy chip drugiej generacji, który zwiększa możliwość orientacji w przestrzeni. Do tego bateria oferuje cały dzień pracy na jednym ładowaniu, chociaż nie jest to wcale jakaś rewelacja, a także szybsze ładowanie bezprzewodowe do 15 W dzięki MagSafe. A co z aparatami, ponieważ to jest dla wielu osób najważniejsze? No okazało się, że era głównego aparatu 12 megapikseli w iPhone'ach oficjalnie się zakończyła, ponieważ Apple wykonało spory krok do przodu nawet w tej linii podstawowej z dwoma obiektywami. Główny obiektyw ma tutaj 48 megapikseli, czyli tyle samo co 14 Pro oraz 14 Pro Max, a wspiera go obiektyw ultraszerokokątny, który ma 12 megapikseli. Jest więc się z czego cieszyć. Przejdźmy więc do kolorków, o których już wcześniej nieco wspomniałem. iPhone 15 oraz iPhone 15 Plus dostępny jest w kolorze czarnym, w kolorze zielonym, niebieskim, różowym oraz żółtym. Jednak wszystkie są właśnie takie pastelowe. Jak widzicie, brakuje tutaj rewelacji i mam wrażenie, że Apple z roku na rok coraz bardziej te kolory przepiera. Niektórym się to podoba, mi osobiście średnio. Mogę tylko powiedzieć, że w świetle sztucznym wygląda to nieco gorzej, ponieważ wtedy one wszystkie wyglądają, jakby były białe i ewentualnie delikatnie zafarbowane, zabrudzone, coś takiego. Natomiast w świetle naturalnym widać nieco ten odcień. W każdym razie no do zieleni jakiejś znacznej temu zdecydowanie brakuje. A jak to wygląda, jeśli chodzi o ceny? Cóż, jak już wszyscy doskonale wiemy, Apple oszalało i te ceny w Polsce są niższe niż w zeszłym roku, w związku z czym iPhone 15 jest lepszy i tańszy niż iPhone 14. Zwykły iPhone 15 kosztuje w najniższej konfiguracji ze 128 GB pamięci 4699 zł. Model z 256 GB kosztuje 5299, natomiast za 512 GB musimy zapłacić niemal 6,5 tysiąca złotych. Dla porównania iPhone 14 kosztował 5200, 5900 i 7200. Jeśli chodzi o model 15 Plus, to musimy zapłacić kolejno 5299 zł, 5899 zł oraz 7099 zł. iPhone 14 Plus w dniu premiery kosztował za to 5900, 6600 i 7900. Jeśli więc zastanawiacie się nad tym telefonem, to uważam, że warto, ponieważ w tej cenie to jest naprawdę dobry smartfon. Apple wreszcie sprawiło, że ta podstawowa linia się opłaca i nie jest już lata świetlne za modelem Pro. Chociaż oczywiście Pro nadal jest lepsze i wprowadzono sporo poprawek względem tej podstawowej linii, to to jest smartfon, że naprawdę nie ma wstydu. No może poza tymi kolorami, które są wyblakłe. Ale jeśli chodzi ogólnie o działanie tego smartfona, o jego wydajność i o to, jaką dostajemy jakość za jaką cenę, to jest naprawdę nieźle. Także wydaje mi się, że warto to przemyśleć. No i co jest niesamowitym skokiem jakościowym, to jest to, że w pudełku z telefonem dostajemy nową ładowarkę. Tutaj oczywiście mamy już dwa złącza USB-C. Ta jest dużo bardziej elastyczna, zwinna, no i prawdopodobnie nie będzie pękać tak jak te ładowarki, które dostawaliśmy do tej pory. Mam taką nadzieję, bo było to bardzo irytujące. Jest to więc spory plus, no ale oczywiście samej kostki ładującej nie ma, chociaż wydaje mi się, że to już nie powinno raczej absolutnie nikogo dziwić. Zamiast kostki mamy za to cały czas naklejkę Apple, także jeśli chcecie ją wkleić na swoją multiplę, to nic nie stoi na przeszkodzie. To teraz przejdźmy do grubszego kalibru, czyli iPhone'a 15 Pro i iPhone'a 15 Pro Max. Jednak nie Ultra. Było sporo plotek, że Pro Max ma odejść do lamusa i tą nazwę zastąpi Ultra jak w Apple Watchach. Jednak Ultra zostaje na razie w zegarkach i w chipach. Tutaj coś mamy Pro Max. No i co się zmieniło w tym roku? Przede wszystkim procesor. Tutaj już nie mamy A16 Bionic, tylko A17 Pro. Ten nowy chip według informacji ma dorównywać osiągom procesorom, które są w komputerach. Zresztą Apple zapowiedziało już, że na iPhone'a 15 Pro i iPhone'a 15 Pro Max zmierzają takie gry jak Death Stranding od Hideo Kojimy czy nowy Assassin's Creed Mirage, także jest na co czekać i zdaje się, że mobilny gaming wejdzie na wyższy poziom. Ofensywa gamingowa Apple trwa więc w najlepsze. Jeśli o to chodzi, mamy także nowe GPU, które ma być nawet o 20% szybsze względem zeszłorocznego. No i wprowadzono także ray tracing, także te gry mają nie tylko działać dobrze, ale także wyglądać ładnie, więc jest się z czego cieszyć. Zmieniono nieco rzeczy w konstrukcji, ponieważ tutaj mówimy już o obudowie tytanowej, która jest nieco bardziej zaokrąglona. Mamy dzięki temu też dużo mniejsze ramki wokół ekranu, przez co zdaje się, że ten telefon jest jeszcze większy, ale przede wszystkim jest dużo lżejszy. Na szczęście nie jest tak zabawkowo lekki, że możemy sobie go podrzucać w ręce i właściwie trzymając ten telefon nie czujemy, że trzymamy smartfon w ręce, ale względem 14 Pro Maxa jest duża różnica. 14 faktycznie była bardzo ciężka, co mogło wielu użytkownikom przeszkadzać, natomiast 15 dzięki temu tytanowi wygląda i nosi się ją bardzo komfortowo. Także jest to bardzo dobre rozwiązanie i z pewnością dobry krok ze strony Apple oraz coś, co pasuje do tego opisu Pro. Jeśli chodzi o kolory, to jest tutaj mniej pastelowo, ale nadal wcale nie jest jakoś tak super jasno i ekscentrycznie. Mamy dostępny kolor czarny, granatowy, tytanowy oraz srebrny. Mi osobiście ten tytan najbardziej się podoba, chociaż czerń, wiadomo, klasyka i taki elegancki sznyt. Natomiast no, każdy może wybrać coś dla siebie.
Jeśli chodzi o wyświetlacz, to również jest tutaj Super Retina XDR, tylko że mamy tutaj 120 Hz oraz Always On Display. Jasność również sięga 2000 nitów, czyli w większości mamy to samo co w zeszłym roku, ale pod względem wyświetlacza iPhone wcale nie radził sobie tak źle, więc czy jest sens zmieniać coś, co tej zmiany nie potrzebuje? No, Apple wychodzi z przekonaniem, że raczej nie i chyba się z nimi akurat pod tym względem zgadzam. No i nie muszę chyba wspominać o tym, że w iPhone'ie 15 Pro i w iPhone'ie 15 Pro Max mamy również Dynamic Island. A co z aparatami w nowych modelach Pro? Po tegorocznym iPhone'ie 15 Pro możemy spodziewać się jeszcze bardziej zaawansowanych aparatów umożliwiających robienie jeszcze lepszych i bardziej szczegółowych zdjęć, a także nagrywania wideo w najwyższej możliwej jakości. iPhone 15 Pro Max, co ciekawe tylko Pro Max, a nie Pro, mamy m.in. obiektyw telefoto, który ma 12 megapikseli i dzięki niemu będziemy w stanie uzyskać pięciokrotne przybliżenie. Do tego mamy również nowe możliwości przetwarzania obrazu, które w połączeniu z aparatami mogą zostawiać konkurencję daleko w tyle. Nie można również zapomnieć o stabilizacji w trzech osiach, 10 tysięcy mikroregulacjach na sekundę, czyli dwukrotnie więcej niż w iPhone 14 Pro. Główny obiektyw to nadal 48 megapikseli, a obiektyw ultraszerokokątny ma 12 megapikseli i zapewnia dużo lepszy tryb nocny, a do tego są tutaj wszystkie nowości dotyczące zdjęć portretowych. Jest więc spory progres względem zeszłorocznego modelu. iPhone 15 Pro pozwala na nagrywanie wideo 4K 60 ProRes 4K, co jest naprawdę niezłym wynikiem. Aparat aparatem, obudowa obudową, ale czy jest w iPhone'ie 15 Pro i Pro Max coś, czego faktycznie nie było nigdy wcześniej, czego nie miała konkurencja? No, jest jedna taka rzecz. Zgodnie ze wszystkimi plotkami to już koniec tego wichajstra, który służy do wyciszania i odciszania telefonu. Zamiast tego w 15 Pro i 15 Pro Max mamy po prostu guzik. Guzik ten jednak nie służy tylko do tego, chociaż może, ale możemy go sobie zaprogramować. Dzięki temu możemy zdecydować, czy chcemy, wciskając go, włączyć latarkę, włączyć aparat, napisać jakąś wiadomość, zrobić cokolwiek. Tak naprawdę ten guzik, my jemu nadajemy znaczenie oraz sens jego istnienia, więc jeśli chcecie, żeby zaczął Wam grać Rickroll, kiedy go naciśniecie, prawdopodobnie możecie to zrobić. Jeśli chcecie napisać SMS-a do swojej byłej dziewczyny, że tęsknicie, to lepiej tego nie róbcie. Ale jeśli chcecie sobie włączyć latarkę, ponieważ przestał Wam działać prąd w domu, no to nic Wam nie stoi na przeszkodzie. Zróbcie co chcecie, wystarczy go przytrzymać i on wtedy zrobi funkcję, do której jest to przypisany, a w każdej chwili w ustawieniach możecie to dowolnie zmienić. iPhone 15 Pro dostał nawet lepsze USB-C niż zwykły iPhone 15. Mowa tutaj o standardzie 3.0, które pozwala na szybszy przesył danych niż 2.0, który jest w iPhone'ie 15 i 15 Plus. No dobra, ale co z cenami? Te również są niższe niż w zeszłym roku, no ale analogicznie są większe niż podstawowa linia iPhone'ów 15. iPhone 15 Pro, który ma 6,1 cala, został wyceniony na kolejno 5999 zł, 6599 zł, 7799 zł oraz w największej konfiguracji z 1 tera pamięci 8999 zł.
Jeśli chodzi o 15 Pro Maxa, to za 256 GB musimy zapłacić 7199 zł, za 512 8399 zł, a za 1 tera 9599 zł. Co ciekawe, w tym roku nie przebito tej magicznej bariery 10 tysięcy złotych, a co ciekawe, w zeszłym roku iPhone 14 Pro Max kosztował 10,5 tysiąca złotych, także naprawdę jest spory sukces. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wszystko, co musicie wiedzieć o nowych iPhone'ach 15. Dajcie znać, czy chcecie któregoś kupić, czy planujecie któregoś kupić i który model oraz który kolor, wyprany kolor zamierzacie wybrać. Ja Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.